Siema, dzisiaj będzie cynamonowy challenge. Cynamon. Jemy.
O, bo padnie bateria.
Wiem, że bateria zaspadnie, więc to szybko robię. Trochę się boję, ale robiłem już to wcześniej. Co ty robisz? Dobra.
Idzie.
Chcecie jeszcze więcej? Chcecie? Dobra, to jemy. Kurwa, <laughs> boję się.
Jedz! Nie ma baterii, idioto! Jedz! Chcesz popić? Masz.
To jest <coughs> słabe.
Dalej. Nie. Pyszne.
Nie ma już wody dla ciebie.
Dobre.
No jasne.
No serio.
Przechuję z ciebie. To jest niezła rzecz.
No nasypałem sobie w pół. Dobre. Jesteśmy normalnie nienormalni, co nie?
No.
Siema wszystkim, dziękujemy za oglądnięcie tego odcinka. Niestety musimy się pośpieszyć z tym nagraniem.
Tak.
Mamy bardzo słabą baterię.
Tak, tak.
On wypluł swój cynamon, a ja nawet nie sądziłem, że zjem i połknę. Więc jeżeli chcecie zobaczyć więcej challenge'y, piszcie je w komentarzach, wykonamy wszystkie.
Jest.
Jeżeli spowodujecie to, że będziemy mieli na naszym koncie 113 subskrypcji, czyli musicie publikować nasz film, wciągnę cynamon nosem. Przysięgam.
<laughs> Przechuję z ciebie.
Zdrówko!
Ten ercik, kurwa. Łapeczki w górę.
Nie, w górę, w górę. Oczywiście, że w górę.
W dół.
Jeśli wam się nudzi, wbijajcie na nasz kanał. I śmiejcie się z naszych nienormalnych filmów.
Łapki w górę.
Oczywiście w górę.
Ładnie tu jest, nie?
I w górę.
I to będzie słoneczko gdzieś. Nie, skitrało się. Słoneczko, łapkę w górę.